Witajcie moi drodzy w kolejnej recenzji. Dzisiaj, jak zapewne już zauważyliście, przychodzę do Was z recenzją książki Kinga pod tytułem Misery. Jest to książka, której nie miałam w ogóle zamiaru czytać, po którą w ogóle nie chciałam sięgać, chciałam się od niej trzymać jak najdalej, zwłaszcza po ostatnich zawodach, jeżeli chodzi o czytanie książek, po obejrzeniu ekranizacji, które po prostu uwielbiam, a jedną właśnie z takich ekranizacji jest ekranizacja Misery w, w głównej roli Kathy Bates tutaj w tej ekranizacji. Nie miałam zamiaru do niej sięgać, ponieważ bałam się zwyczajnie, że zrobi na mnie tak nieprzyjemne wrażenie, jak na przykład zrobili na mnie Skazani na Shawshank albo Forrest Gump. Są to książki, które są naprawdę, których nie da się po prostu w ogóle porównać do ich ekranizacji. W tym przypadku również miałam no, ogromne, ogromne, ogromne wątpliwości. Postanowiłam to zrobić, dlatego że jest to tak naprawdę ostatnia książka Kinga, która mnie naprawdę interesuje. King mi nie podchodzi właściwie w żadnym, w żadnej formie, w żaden sposób. Jest to również wina tego, że ja zwyczajnie nie lubię książek tego rodzaju. Wypożyczyłam również Joyland razem z, z Misery. Próbowałam czytać Bezsenność, próbowałam czytać Mercedes, próbowałam czytać mnóstwo, mnóstwo innych książek. Niestety nawet Zielona Mila nie spotkała się u mnie z jakąś entuzjastyczną reakcją. Zielona Mila była dla mnie taką gorszą, mniej natchnioną wersją filmu. Trudno. Można też to zwalać na to, że oglądałam wcześniej ekranizację przed przeczytaniem książek, ale po przeczytaniu Misery zdałam sobie sprawę po prostu z tego, że to nie jest kwestia tego, jak wspaniałe są ekranizacje, tylko tego, jak bardzo zwyczajnie nie podoba mi się y, oryginał i tyle. I tak naprawdę jest to już w tym momencie na pewno moje ostatnie zetknięcie z Kingiem. Przeczytałam wszystkie jego książki, które mnie interesowały pod względem tematu, ekranizacji właśnie albo ym, po prostu y, fabuły. I tyle. I to już jest naprawdę finish. Jeżeli chodzi o Misery, dlaczego zdałam sobie sprawę, że to była kwestia książek, a nie ekranizacji? Dlatego, że Misery jest lepsza od swojej ekranizacji pod wieloma, wieloma względami. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim um, Annie Wilkes w tej książce jest w taki sposób zarysowana, że nawet Kathy Bates nie była w stanie zagrać jej w taki sposób, jak W taki sposób, żeby wywoływała dokładnie te same emocje, które wywoływała w książce. I to było dla mnie ogromne zaskoczenie, dlatego że ja naprawdę uważam Misery za fantastyczny film, Ke- Kathy Bates za osobę, która absolutnie zasłużyła sobie na Oscara, którego za ten film otrzymała. Mimo wszystko, mimo wszystko spotkało mnie ogromne zaskoczenie, bo tym razem książka okazała się lepsza od filmu. A w przypadku Kinga jest to dla mnie coś, co do tej pory się jeszcze nie zdarzyło. Czym się ta książka przede wszystkim różni? No mianowicie tym, że mamy tutaj przede wszystkim wewnętrzny dialog głównego bohatera. Wszystko dzieje się z punktu widzenia, z punktu widzenia osoby mówiącej, osoby pierwszej. Narratorem tutaj jest właśnie pisarz Paul Sheldon. Jeżeli chodzi o wydarzenia po kolei, wszystko jest tak naprawdę w miarę podobnie, także można spokojnie porównywać, porównywać książkę z filmem na bazie samych emocji, które się odczuwa, ponieważ pomijając trzy czy cztery takie no dosyć spore rzeczy w pewnych momentach, właściwie jeżeli chodzi o, o fabułę, o akcję, wszystko jest bardzo podobnie. Tutaj w książce nie występuje jedynie jeden konkretny policjant, tak jak mamy to w filmie. Myślę, że w filmie był to taki zabieg dosyć potrzebny wprowadzenia takiego jednego głównego policjanta, który starał się rozwikłać tę sprawę, ze względu na to, że nie byliśmy w stanie, może i byliśmy w każdym razie, ale reżyser nie wykorzystał tego w ten sposób. W każdym razie w filmie nie mogliśmy, nie mogliśmy obserwować całej akcji i tego, co się mogło w tym wszystkim czasie dziać właśnie poza domem Annie Wilkes z punktu widzenia Paula Sheldona. Tego tutaj w, w filmie nie było, to było w książce. Również fakt, że nie mamy tutaj, ze względu na to, że narracja jest poprowadzona z punktu widzenia pierwszej osoby, a nie osoby wszechwiedzącej, nie mamy tutaj, um, nie mamy tutaj relacji z tego, co naprawdę dzieje się poza domem Annie Wilkes. Wszystko, co tutaj jest opisywane, jest, można powiedzieć, wytworem wyobraźni Paula Sheldona, który leży w łóżku, stara się wyzdrowieć i jednocześnie wyobraża sobie, co może dziać się na zewnątrz, jak wyglądają poszukiwania, które um, zostały podjęte um, właśnie po tym, jak, jak on zaginął. Jest to bardzo fajny zabieg, um, zrobiony, wyko- wykorzystany, wykonany w taki sposób, że momentami naprawdę wierzymy, że zostało to, że zostało to nie tylko napisane albo wyobrażone przez właśnie tego pisarza, który został u Annie Wilkes uwięziony, ale że rzeczywiście się to wszystko działo. Także rzeczywiście dobrze zrobiony, dobrze wykorzystany motyw i rzeczywiście dobrze się to czyta. Co jest ogromnym plusem tej książki? Rzeczywiście zdaje się, że King tym razem bardzo intensywnie wszedł w psychikę człowieka w psychikę człowieka, w umysł człowieka chorego psychicznie. Annie Wilkes jest tutaj do tego stopnia um, rozemocjonowana, taka um, roztrzęsiona emocjonalnie, taka, taka dziwna, że, że naprawdę wzbudza przerażenie, a mnie rzadko kiedy książka jest w stanie przerazić. Tutaj rzeczywiście w trakcie czytania odczuwałam nie dosyć, że takie okresowe drgania serca, to dosłownie ciarki na skórze, także rzeczywiście pod tym względem chapeau bas. Jeżeli chodzi o samą jej postać, w książce jest dużo bardziej rozbudowana niż w filmie. Oczywiście mamy tutaj do czynienia zwyczajnie z większymi możliwościami, które stwarza napisanie książki na, na trzysta stron. Także King miał tutaj na pewno dużo większe możliwości od reżysera. Co mi się tutaj bardzo podoba, to fakt, że Annie Wilkes popada w stany, które od samego początku są w stanie przerazić. Nie tak jak w filmie, gdzie czekamy około dwudziestu minut, trzydziestu minut na to, żeby się okazało, jaka ona jest chora, jak rzeczywiście się zachowuje pod, pod tą otoczką uprzejmości. W książce mamy to od samego początku. Ona tutaj od samego początku występuje jako osoba niezrównoważona emocjonalnie. Mamy również ogromny wgląd w dziennik tak zwanych zabójstw wykonanych przez Annie Wilkes. Także książka jest dużo bardziej rozbudowana, jest dużo bardziej ciekawa i rzeczywiście rys psychologiczny tej głównej bohaterki, powiedzmy sobie, no na, po prostu absolutnie coś niesamowitego. Także jeżeli chodzi o książkę, serdecznie Wam polecam. Jest to <laughs> pierwsza książka Kinga, która zrobiła na mnie wrażenie i spotkała się z jakąkolwiek aprobatą, nie mówiąc już o tym, że naprawdę, naprawdę mi się podobała. Czytałam ją rzeczywiście z zapartym tchem. Momentami, yy, momentami czytało mi się ją ciężko, dlatego że mi generalnie czyta się ciężko książki tego typu, yy, bo zwyczajnie nie radzę sobie z takimi nieprzyjemnymi emocjami w trakcie czytania. Ja dużo bardziej wolę się wzruszać, yy, śmiać się w trakcie czytania, niż właśnie yy, odczuwać takie negatywne emocje. Także pod tym względem była to dla mnie książka naprawdę ciężka, ale jeżeli chodzi o wszystko to, co przeczytałam Kinga, zdecydowanie najlepsza i najbardziej godna polecenia. Jestem ciekawa Waszych opinii, yy, zwłaszcza w porównaniu z filmem, dlatego że film, jak wszyscy wiedzą i wszyscy się z tym zgadzają, jest naprawdę świetnie i zrobiony, i świetnie zagrany. Także jestem ciekawa, jak wypadają wasze, jak wypada Wasze porównanie w tym przypadku. Osobom, które nie czytały, serdecznie polecam, aż sama się sobie dziwię, że polecam Kinga. Nie sądziłam, że coś takiego się jeszcze przydarzy, ale rzeczywiście polecam bardzo serdecznie. Dajcie znać, czy czytaliście, jakie macie wrażenia i czy oglądaliście film, jakie macie wrażenia właśnie w związku z filmem. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was serdecznie na recenzję kolejnych książek. Cześć!